Wyobraźcie sobie taką sytuację. Apokalipsa zombie. Chociaż może nie zombie. No bo dobra, niech będzie zombie. Zombie jest fajne, fajnie się <laughs> przedstawia różne rzeczy na podstawie apokalipsy zombie. No to mamy apokalipsę zombie.
But in a group are hungry. Man, you watch your ass.
Okej, teraz czym można zabić zombiaka? Nóż kuchenny. Nie, no nie, nie, nóż nie. Może śrubokręt? Nie, śrubokręt też nie. Taki nieporęczny. Może taki. Tutaj jest taki zaostrzony. No ale jak to tego zombiaka walnąć w tą głowę? Nie. Tak może nie młotek. Może taka siekierka. Taki toporek. Nie, toporek. Może już taki konkret. Nie, może, może też nie. Na apokalipsę najlepszy będzie nóż survivalowy. Taki tutaj z przecinakiem do drutu. Z procą, z jakimś zestawem. Nie, może nie. Karambit. Karambit jest zawsze na propsie. No ale jak, jak to tym karambitem tego zombiaka? No dałoby się tutaj tak. Dałoby się, ale może... No spoko, fajne, ale może nie. Karurka. Nie. Rurka też nie. Nie, strasznie nieporęczne. Zwykłe, zwykły szpadel? Może niekoniecznie. To może saperka, jakby ją tak naostrzyć, to... No saperka tak jak toporek albo siekiera. Maczetę! No maczeta zajebista. No maczeta też może nie. Ha, klucz. Różne noże, motylki. Nóż z klucza. Co my tu jeszcze mamy? Co by było najlepsze na apokalipsę zombie?
No to jest rekwizyt teatralny, tutaj nawet nie ma zamka ruchomego. Pożyczył mi go Kuba z Kansusa. Fajnie wyglądał na przykład przy grobie Stalkera, no ale karabin? No nie wiem. Może już lepiej G trzydzieści sześć. No ale to tego nawet się repliką nie da nazwać. Posłuchajcie tego. Kupione za czterdzieści złotych na operacji Krok. O, sekator! Sekator jest konkret. Jak widzicie, mam tu całą masę w ogóle różnych rzeczy. Wszystkie rzeczy, one idealnie nadają się do tego, żeby zabić zombiaka, człowieka, czy kogokolwiek innego. Ale jeżeli miałbym wybrać jedną rzecz, wybiorę coś innego. Ale ja, gdybym mógł wybrać tylko jedną, jedyną rzecz, wybrałbym łom. I to na zombie, i nie na zombie, i zaraz wam powiem dlaczego. Łom jest całkiem sprawną bronią. Można kogoś... Tutaj mi jest trochę niewygodnie, nie chcę też rozpieprzyć kamery, ale można uderzać tą stroną, można fajnie dźgać, jest też bronią obuchową. Myślę, że taką czaszkę zombiaka można spokojnie łomem rozpieprzyć. Yy, oprócz tego łom jest całkiem sprytnym narzędziem, taki post-apo multitool. Tutaj macie element taki, nie wiem jak to się fachowo nazywa, zresztą w tym młotku jest to samo, tylko kąt natarcia, gdyby to było proste, to no, ciężko jest tym tak uderzyć dobrze, nie jest to wygodne jako broń. I nie jest to też wygodne do wyważania na przykład drzwi. Tutaj mamy fajną dźwignię, łomy są dłuższe, krótsze. Myślę, że dłuższy łom byłby lepszy. Yy, może też służyć jako młotek, możecie, nie wiem, jakieś deski poddzielać od siebie, odzyskać gwoździe. Łom jest narzędziem. Tak jak mówię, multitool post-apo. Yy, bo <laughs> apokalipsa zombie to nie tylko walka z zombie, ale też trzeba jakoś się zabezpieczyć, coś zbudować, coś zrobić. Jeżeli bym miał tylko jedno, jedyne narzędzie, byłby to łom. Myślę, że jest najbardziej uniwersalny ze wszystkich yy, rzeczy, które tutaj wyłożyłem przed chwilą na ten blat. Yy, jeżeli mógłbym wybrać kilka innych rzeczy, oprócz łomu, na pewno bym wziął siekierę. Myślę, że jest bardziej skuteczna. Po pierwsze, zapewnia mi dłuższy zasięg i jest bardziej praktyczna do takich właśnie do rąbania, do siekania, do robienia opału. Jako młotek świetna opcja. Jej ciężar daje nam bardzo duże uderzenie, bardzo dużą siłę, ale jest trochę wolniejszy na przykład w obsłudze niż maczeta. Jak widzicie, mam tutaj dwie maczety, jedną już wam pokazałem, to jest ta, którą zrobiłem z piranem, a którą jeszcze muszę dopracować. Ona jest taka finezyjna, ale taka miała być. Tutaj jeszcze te szlify będą poprawiane, wszystko będzie robione. Saperka.
Mam tu bardzo starą saperkę, to jest saperka z L W P, czyli z Ludowego Wojska Polskiego. Mam tu taką zwykłą śrubę zamkową, bo już to, co było wcześniej, odmówiło posługi. Jeżeli sobie poluzujecie tutaj tą śrubę, możecie z tego zrobić kopaczkę do skopywania ziemi. Można tego używać na różne sposoby. Świetna broń. Przy zaostrzeniu właśnie krawędzi można tym yy, dźgać. Tak. No i używać jako topora. Bardzo sprytne narzędzie i broń. Zresztą żołnierze w, na przykład w czasie pierwszej wojny <laughs> światowej, yy, wojnie okopowej tak zwanej, potocznie woleli saperki od bagnetów, bo w momencie, kiedy macie bagnet na broni, gdzieś tam wam się zmniejsza celność. Poza tym ten karabin, tak jak macie tutaj ten karabin, jak wam tu jeszcze dojdzie bagnet, no to jest to takie trochę niewygodne, ciężkie, nieporęczne. A tego możecie używać jako jednoręcznego toporka. Jak to mawia brzydki burak, Polska Meksykiem Europy. Nasze prawo dostępu do broni jest kiepskie. Tak jak mówiłem, mam tu jakąś kiepską plastikową zabawkę za czterdzieści złotych. Jeżeli miałbym dostęp na przykład do porządnej strzelby, to na pewno do tego wszystkiego zabrałbym sobie strzelbę. Ale nie żyjemy w Stanach, a w Stanach wiecie, tak jak <laughs> śpiewał kiedyś Limp Bizkit.
That's the sound of a shotgun. Everybody jumps from the sound of a shotgun. In my neighborhood, everybody got one. Everybody jumps from the sound of a shotgun. In my neighborhood, everybody got one.
Ja bym sobie zabrał takie coś. Tak samo świetne narzędzie i broń. No, jeżeli komuś tym przypieprzycie w łeb, no to tego kogoś nie ma, no taka jest prawda. Dość poręczne, gdzieś można sobie za-, zawsze przytroczyć. To jest moje top pięć broni narzędzi na apokalipsę zombie. Wygrywa oczywiście top jeden, zostaje łom, ze względu na możliwość dotarcia do jakichś schronień, mieszkań. Oprócz tego jest to narzędzie, którym można coś skonstruować. Okej, to wszystko na dziś. Jeśli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły was kolejne. Do zobaczenia na szlaku!